Tu jest sałatka, tu jest ciasto.
Dziś na ulicy Stawowej w Katowicach odbyła się poświąteczna zbiórka żywności. To już tradycja i dzień, na który wszyscy potrzebujący wsparcia czekają. Każdy, komu po świętach pozostał nadmiar jedzenia i niewykorzystane, wciąż nadające się do spożycia produkty, mógł przekazać je potrzebującym.
Co roku mamy wrażenie, że tych rzeczy jest coraz to więcej, ale to dobrze, dlatego, bo jest bardzo, też zauważyliśmy z roku na rok, jest coraz to więcej potrzebujących. Akcja cieszyła się bardzo dużym powodzeniem i wśród mieszkańców, którzy takie jedzenie przynosili, jak po prostu cieszyła się tym, że bezdomni, biedni przychodzili i na bieżąco te rzeczy z tego stołu zabierali. Była taka wymiana. Jedne rzeczy na stole się pojawiały, jedne znikały.
Ale by posiłki na stole mogły się pojawiać, potrzebni są przede wszystkim darczyńcy. A ci mimo dużego mrozu przychodzili dziś na Stawową od wczesnych godzin porannych. Jednogłośnie przyznawali, że cel przyświeca jeden – bezinteresowna pomoc drugiemu człowiekowi, a takie akcje mają sens.
Bardzo potrzebne. Ja uważam, że bardzo potrzebne. Uważam, że im się też należy, a niejednokrotnie nie z własnej winy wylądowali na ulicy.
Jestem sama, wdową jestem, tylko z dziećmi i zawsze to robię. I zawsze będę robić. Niektórzy ludzie nie umią poprosić o pomoc. Po prostu nie umią poprosić o pomoc, jest im wstyd. I tak powinno tak być. Ci, co mają więcej, powinni dawać tym, co mają mniej.
Każdego roku w akcję angażują się wolontariusze, którzy poświąteczne posiłki wydają bezdomnym. Dziś mimo siarczystego mrozu dzielnie wspierali tegoroczną zbiórkę i to właśnie oni wiedzą najlepiej, jak wiele osób potrzebuje takiego wsparcia.
Przede wszystkim też tego ciepłego posiłku, ale też na przykład ciepłego ubrania, tak jak jesienią zbieramy czapki, szaliki i odzież wierzchnią, ale no po prostu też tego ciepłego słowa. Mamy okres świąteczny, ludzie cierpią przez to, że są samotni, więc również właśnie to takie dobre słowo i to, że po prostu ktoś jest.
Zbiórka żywności w centrum Katowic trwała do godziny 13, jednak jeżeli ktoś chciałby jeszcze wesprzeć osoby bezdomne i ubogie, produkty o długiej dacie ważności może przynosić do siedziby Górnośląskiego Towarzystwa Charytatywnego przy ulicy Jagiellońskiej w Katowicach. W wielu miastach województwa powstały też jadłodzielnie, które poświąteczną żywność również przyjmują.